Przyjechał do nas, do firmy klient z łódką aluminiową, samoróbką taką. Poprosił nas, aby mu to zrobić na jakichś rzeczach używanych. Taka budżetowa robota, więc postanowiłem wyszukać tutaj kilka różnych rzeczy, które gdzieś tam zalegały po kątach, ale oczywiście certyfikowane, sprawne, bo bezpieczeństwo na wodzie to priorytet. I staram się mu to teraz wszystko poskładać, a zlecenie czego dotyczy? Zlecenie dotyczy przerobienia silnika rumplowego piętnastu koni Yamahy na sterowanie właśnie z kierownicy i manetką z cięgnami i gaz. Wprost sobie zażyczył pan, żeby sobie zamontować na łodzi kierownicę. Znaleźliśmy tu jakąś starą manetkę, cięgna używane, ale jeszcze dobre, więc jakoś to w budżetowym koszcie postaram się tu złożyć. Niech pan pływa po morzach i oceanach. Wiadomo, nie każdy lubi luksusowe jachty, więc i takich klientów też nie olewam. Wiadomo, że lepiej się montuje nowe rzeczy niż te stare, bo jest więcej roboty, bo to trzeba nie dość, że wyszukać i jeszcze rozebrać, posprawdzać, ale damy radę. Kto jak nie my z Tom CarBoat.